W życiu bywa tak, że czasami układa nam się pomyślnie i nagle trach, wypadeczek, który niszczy wszystko dosłownie. Oczywiście diagnoza lekarska. Mi lekarze oznajmili, że mam całkowicie przerwany rdzeń kręgowy, no co oczywiście oznacza, że nigdy już nie będę chodził. Teraz wyobraźcie sobie, że poznałem egzoszkielet. Urządzenie po prostu niewiarygodne, niesamowite. I można w moim stanie w tym chodzić. Być może kiedyś znowu stanę w własnych siłach na scenie, żeby móc zaśpiewać dla Was kilka słów.